Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Titan Quest. Ostatnio udało nam się skończyć akt piąty i odblokować epicki poziom trudności. Ale została nam jeszcze jedna rzecz do wykonania. Tak, mianowicie musimy pokonać ostatecznego bossa Atlantydy. Dokładnie tak. Czy nam się to dzisiaj uda? Przekonajmy się. Czy jak to wszystko wysysa energię, masakra jakaś. O, to będzie problematyczne. Słony nóg z tego ważne. Broń gotowa płynnego zła. <clears throat> O. Prawie 10 poziomów przewagi. Tym. Ble, jak to pierze wszystko. Czemu to tak pierze wszystko i wysysa energię? Pewnie no. Boję się, że będzie łatwo, ale nie, jednak nie. Jedna ocha przeciwnik.
Coś zrobić z odpornością na wyssanie energii. Ale to może przy okazji. Dam jeszcze kawałek awangardy, żaden problem. Nie wiem, czy nam się uda pokonać ich. Wiem, że zakończymy piąty akt na 48 poziomie, ale jednak nie udało się. Niewiele zabrakło. Dajcie mi znać, czy chcecie, żebym wszedł na epicki poziom trudności i nagrywał dalej, czy nie. Przy okazji też zostawcie łapkę w górę i komentarz, jeżeli wam się podoba. Czy dobrze idę w ogóle? Zaraz. Aha, bo tu jest ta cała <clears throat> świątynia. No właśnie. Badziewna świątynia jeszcze co? Jejku. Masa, masa. Czasu przed nami. Minut finezji. Na reinkarnacji. <clears throat> Wszystko mi tu wysysa energii. Niedobrze, niedobrze. Zdrowia. Iść tędy.
Mam nadzieję, że pokonam tego ostatniego bossa. Bo jak nie, to będzie ciężko. Eliksir energii, skrzyneczka. Eliksir zdrowia, przydadzą się. Włócznia. Czarodziejem. Dwa gruzu. Wypadło złoto. Myślę, że 48 poziom zdobędziemy. Chodzi, bo ten już tak pomału nie idzie. Ten. Jeszcze więcej czarodziejów. Teraz nie pokonam tego ostatniego bossa, to ja nie wiem, co mam zrobić, żeby go pokonać. Jeszcze kawał drogi przed nami. O, zdobyliśmy poziom. Siły, więcej zręczności. O, finezja. Większa szanse grupy na zadanie krytycznych obrażeń. 2% szansy na 50%. Okej.
Idę do... Ble, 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 ble. To tak pierze, ała. Głowa pokonana. Ale to nie jest ostatni boss. Jakieś bryciki. Fontanna reinkarnacji. Boję się tej walki, naprawdę boję się. <clears throat> Grozu. Teoretycznie mam 3 razy większe obrażenie niż miałem poprzednio, więc może się uda. 28, 37, 41. Energii. A jeszcze, ojej. Złoto. Trójząb weźmiemy.
Kolejny trójząb zielony wypadł. Czarodziejem. Aktywny skarb. Czy co tu wypadnie? Złoto. Zielony buzdygan. Jejku, zrobili miejsce, gdzie paść. O, naprawdę. Gwardzista Atlantydy. 28. Drugi. Przewagę poziomów mamy. Ale nic nie znaczy. Krabostwory. Skrzyneczka. Więcej krabostworów. Trytonów. Jeszcze więcej trytonów. Folia esencji. Daleko jeszcze nie. Złoto. Boję się, ale...
Naparzają szybko. Co on taki trudny? Elkin Omega, o kurde. Udało się! Pokonaliśmy ostatecznego bossa Atlantydy. Naprawdę, udało się. Zadania poboczne. Się odkryć prawdziwą sprawczynię. Ostatni Atlanta.
Mortal, heed the will of Poseidon.
Śmiertelniku, poddaj się woli Posejdona.
Today a great deed has been done.
Dokonano dziś wielkiego czynu.
Evil forces tried to claim Atlantis, but this island is for no one anymore, neither man nor beast.
Siły zła próbowały zająć Atlantydę, jednak ta wyspa nie będzie już należeć do nikogo, do ludzi, ni do zwierząt.
Only its former inhabitants were to see it, as a reminder of their squandered riches.
Ujrzeli ją jedynie jej byli mieszkańcy jako przypomnienie utraconych bogactw. Miejsce, gdzie królowały tylko chciwość i pycha, w końcu ponownie ujrzało szlachetne czyny.
But at long last it has once again been a place of noble actions, where nothing but greed and hubris used to reign.
Dlatego też zostanie ostatecznie uwolnione i zatonie w odmętach oceanu, które na zawsze skryją ją przed ciekawskim wzrokiem.
So it shall finally be released and sink into the ocean where it will forever remain hidden. I am eternally thankful for what you have done, traveler.
Jestem ci dozgodnie wdzięczny. Teraz szybko opuść to miejsce, żeby nie zatonąć razem z nim.
You'd better leave this place now lest you sink with it. But my tale ends here.
Dla mnie to jedynie koniec. Długo musiałem czekać, aby wypełnić swoją rolę.
I have played out my part, though long have I waited for it.
Czyli mamy skończone to. Udało się. Tajemniczy portal. Czy chcę wejść do tajemniczego portalu? Tak. To nas przeniesie.
A, z powrotem tutaj. Czyli mogę oficjalnie powiedzieć, że zakończyliśmy normalny poziom trudności w Titan Questie z dodatkiem Ragnarok oraz Atlantis. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie, żebym nagrywał epicki poziom trudności, czy nie. A tymczasem, jeżeli wam się podobało, zostawcie komentarz, łapkę w górę oraz subskrypcję. Czasem trzymajcie się, na razie, cześć!